Dawid po długiej i niełatwej drodze w końcu zostaje królem i przepełnia go wdzięczność Bogu. I ta wdzięczność rodzi w nim piękne pragnienie. Chce wybudować Bogu świątynię. I my jesteśmy u kresu Adwentu, czasu oczekiwania, w którym pewnie wielu z nas budowało Bogu mieszkanie przez wszelakie postanowienia. Ale może być też tak, że ten Adwent przeleciał nam przez palce i nic nie przyszykowaliśmy dla Boga. Ale to też jest okej, bo my wiemy, że Bóg nie rodzi się w pałacu, w zamku, w jakiejś fancy klinice czy szpitalu, ale rodzi się w stajni, bo On nie rodzi się w tym, co mu szykujemy, w czym jesteśmy dobrzy, z czego jesteśmy dumni, bo On już tam jest. Jezus chce się narodzić w tym miejscu twojego serca, gdzie śmierdzi, gdzie sam nie chcesz wejść, co odczłowieczyłeś. On tam chce się narodzić. Bo to nie jest tak, że my budujemy mieszkanie Bogu, ale Bóg jest tym, który buduje nas. Zdobądźmy się na odwagę, żeby pozwolić Jezusowi narodzić się w tym, co dla nas trudne. Żebyśmy ten czas świąt przeżyli zbudowani przez Niego, czego z całego serca życzę sobie i wam.
W dzisiejszej Ewangelii mamy możliwość usłyszeć pieśń pochwalną wygłoszoną przez Zachariasza. Można powiedzieć, że Zachariasz zrozumiał, iż historia zbawienia nabiera swojego właśnie w tym momencie kulminacyjnego momentu. Historia zbawienia opisywana przez proroków od wieków, w tej właśnie chwili Bóg postanowił uwolnić nas od być może naszego największego nieprzyjaciela, czyli lęku. Lęku o to, że grzech jest w stanie zepchnąć nas ze ścieżki do zbawienia. Myślę, że każdy czasem musi się zmierzyć z tym strachem, iż właśnie nasze niejednokrotnie może złe postępowanie może w jakiś sposób oddzielić nas od Boga. On jednak zsyła na świat wschodzące słońce Jezusa Chrystusa, który w swej miłosiernej sprawiedliwości powołuje nas do życia i uwalnia spod więzów grzechu. Zachariasz w to uwierzył. Ta nadzieja przemówiła do niego, dzięki czemu mógł już za życia tego doczesnego odczuwać radość i wielbić Boga. My również jesteśmy do tego zaproszeni.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Oba.